W drugą niedzielę Adwentu słyszymy mocne słowo świętego Jana wzywającego do nawrócenia. Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Adwent nie jest czasem przygotowania do świąt Bożego Narodzenia, które ma polegać tylko na tym, że będziemy wspominać, że kiedyś tam ponad 2000 lat temu narodził się Pan Jezus. Chodzi o to, byśmy przeżyli spotkanie z Chrystusem, który do nas przychodzi. Dlatego Jan mówi, że do tego spotkania konieczne jest nasze autentyczne nawrócenie. Bo może być tak, że Chrystus będzie bardzo blisko nas, przy samych drzwiach do naszego serca. A my te drzwi zamkniemy, zakneblujemy i będziemy sobie siedzieć w swoim poplątanym grajdołku. Jan w tym wezwaniu do nawrócenia jest bardzo mocny. To są takie niepoprawne współcześnie słowa, w jakich on wzywa do nawrócenia. Do faryzeuszów i saduceuszów mówi: plemię żmijowe, wydajcie godny owoc nawrócenia. Niby głoszą słowo, a według tego nie żyją. Nie widać żadnego dobrego owocu w ich życiu. To słowo, które głoszą, które studiują, z którym się afiszują, nie uruchamia ich do nawrócenia. I zaraz potem dodaje: już siekiera przyłożona jest do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Tu Jan porównuje nasze życie do drzewa. Każdy z nas jest żywym drzewem, tak obficie wyposażonym przez Pana Boga, że ma w sobie wszystko, co jest potrzebne, żeby przynosić dobre owoce. Pan Bóg każdemu z nas dał wszystko, co jest potrzebne, byśmy przynosili owoce, które są piękne i pożywne, którymi możemy nasycić swoje życie, swoje wnętrze i którymi możemy nasycić również innych ludzi, którzy są wokół nas.
I mimo tego, że Pan Bóg każdego z nas w taką zdolność wyposażył, może się okazać, że owoców nie będzie żadnych. Że my się oprzemy tej łasce, jaką Pan Bóg umieścił w nas. I mówi Jan, uważajcie, bo już siekiera jest przyłożona do korzenia. Ktoś powie, no, znowu straszenie piekłem. Kochani moi, to nie jest straszenie piekłem. To jest wyraz prawdziwej miłości. Słowo przestrogi wzywające do autentycznego nawrócenia. Współcześnie to tak wielu się wydaje, że wtedy kocham drugiego człowieka, jak go zawsze pogłaszczę i poklepię po ramieniu. A inna jest zupełnie prawda. Wtedy kocham drugiego człowieka, kiedy pragnę spotkać go w niebie. I jak widzę, że ten człowiek pędzi rozpędzony prosto do piekła, to ja mu nie przyklaskuję, nie mówię szybciej, nie dopinguję, ale mówię: człowieku, gdzie ty pędzisz? Próbuję go zatrzymać. Nie zmuszę, żeby się zatrzymał. Ale jak drugiego człowieka kocham, to zrobię wszystko, żeby go uświadomić, że ta droga, którą idzie, to jest droga do przepaści. Wtedy kocham drugiego człowieka, kiedy chcę spotkać go w niebie. I robię wszystko, co w mojej mocy, żeby go zatrzymać, jak biegnie w przeciwnym kierunku. I te mocne słowa Jana, bardzo takie szorstkie, byśmy powiedzieli, nie świadczą o tym, że on chce dopiec ludziom, do których mówi. On mówi do faryzeuszów, saduceuszów, którzy przychodzą przyjąć od niego chrzest. Ale mówi im te słowa, żeby ich obudzić, że to nie jest mechaniczny znak, że przyjmą chrzest i wszystko jest w porządku. Tylko za tym znakiem musi iść potem ich życie. I to życie musi przynieść owoce.
Do tego wzywa nas, moi kochani, dzisiejsza niedziela Adwentu. Do refleksji nad tym, jak my się przygotowujemy do świąt. Nieważne jest to, czy okna będą wypucowane, czy wszystkie potrawy będą idealnie przygotowane, czy w domu każdy zakamarek będzie tak posprzątany, że można zrobić test białej rękawiczki. Nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, by zatroszczyć się o swoje nawrócenie i o nawrócenie ludzi dookoła nas. Bo to jest wyraz miłości do Pana Boga, do siebie i do drugiego człowieka. Amen.